Witam, witam, siemaneczko, z tej strony Maxim. A to jest kolejny odcinek z TerraTech. Nagrywam ten odcinek zaraz po tamtym sobotnim, więc się nie dziwcie, że nie będzie tego, co pisaliście w komentarzach jak zwykle, to ostrzegam. Noc się zrobiła. Sprawdźmy, czy na tym biomie są jacyś przeciwnicy. Na zielonym są, ale na śnieżnym nie ma chyba. To mnie ciekawi, co z tego wypada. Kiedyś wypadało stąd kwas, nie? Nie, nie z tego, to są gór... What the fuck? What the f... Co to jest? Jak to się nazywa? Kamień, aha, kamień. Rodit. Kamień i rodit. Z kamienia chyba się nic nie da robić. To jest taki, wiecie, gówno małe. A rodit jest chyba dość drogi. Wiecie, zbadajmy to. I rozwalmy jakiegoś gościa, na przykład tego, co tam się świeci. No, nawet duży. Nie lubię rozwalać dużych gości. Sprawdźcie, czy tam level podskoczy, nie? To jest nasz... Co to kuźwa? Świeci się jak choinka, nie? Ale jakiś duży. Dobra, rozwalmy go. Nie opieprzajmy się. On jest zbieraczem. Alpha Protocol. O. Dobra. Nic nie mówię, bo teraz mam głos z dupy pewnie. Widzę to po FPS-ach. Nie wiem, czemu mi się tak dzieje. Przed walką i w nocy do tego. Więc nie wiem. Nie chcę tak... O, już minęło. Nie wiem, co to było. Pff. Dziwne. Dobra. Chyba naprawdę mam jakieś dziwne lagi z dupy czasami. O, ładnie się świecimy. Dajmy tu sobie ten. Oświecajkę. <laughs> Świetlikę. Jest miał więcej. To chyba też jest, no nie? Do oświetlania? Czy nie? To jest... No też do oświetlania, patrzcie. O, jaki kuźwa solark. Dajmy go tutaj. O, ładnie będzie. Może tego też tu damy, żeby było... O, patrzcie, <laughs> świeci nam się dupa. Super. Tutaj też są jakieś światełka. Umieśćmy je może tutaj na wolnych miejscach. A to co to jest? Takie chyba...
<laughs> No, to jest kierunkowe światło. Super. Bardzo mi się podoba. Zamiast tego kierunkowego światła dajmy tu laserek. Haters gonna hate. Bądźmy naprawdę OP, OP, OP. Tutaj dajemy światełko. Chociaż nie, tutaj fajnie jest. O, patrzcie. <laughs> Lepsze światło mamy. Takie kierunkowe całkowicie. Tu też mamy światełko? Odkrywamy, czym jest światło. Pierwszy raz, kurde, chyba. Dobra, to dodaje nam też jakąś poświatę. Super. <laughs> Okej. Nie wzrósł nam grade. Nieciekawie. Może musimy coś zrobić w fabrykatorze numer 3. Pójdźmy coś stworzyć w nim. A przy okazji rozwalmy gościa i zobaczmy, czy będzie mi muliło, jak będę go rozwalał. <sighs> Okej. Znów mam głos z dupy, co nie? I ogólnie gra. Czekajcie, nic nie mówię, dopóki nie zniknie ten lag dziwny. Sorki, sorki, naprawdę. Za tą nieodpowiedzialność. O, teraz. Mi przestało mulić. Muszę zapamiętać jedno. Podczas nocy nie pojedynkować się. Dokładnie. Podczas nocy nie pojedynkujemy się, bo wtedy mi nagle zaczyna wszystko mulić. Patrzcie, noc się skończyła, ładnie się wszystko widzimy. Może też nie będzie muliło, nie? Zobaczymy. Niech się nam naładują baterie. <laughs> To jest te bateryjki to błogosławieństwo. Musimy zamontować więcej, <laughs> żeby szybciej się ładowało. Okej, super. Przenieśmy bazę później. Czekajcie, pomyślę, co zrobić. Mieliśmy zrobić właśnie... Zrobić coś w grade'zie trzecim, nie?
Co mogę tu zrobić? Plumbie jakbym znalazł, by było super. Wtedy byśmy stworzyli potrójną część. To by było ekstra. Gdzie ja mam tu przetrzymywarki? Nie wiem. Wyślij mi to w pizdu. Haha. Nie o to mi chodziło. Na razie tego nie postawiałem, ale się coś robi. Czy to się... Co się z tym robi? To się przechowuje? Nie, to jest spalarka do baterii. Ja zapomniałem. Nie, to musi być osobno. <laughs> Gdzieś tutaj. O. Zapomniałem. Tu się przerabia. Okej. Gdzie ja umieściłem przetrzymywarkę? Czy ja ją zostawiłem w tamtej bazie? Pewnie tak. Maksimie mądry. Kupmy nową. Nie chce mi się szukać. Nie mamy czasu. Tragarz, tak. No jest tragarz. Weźmy go. Czy drugi się przyda? Chyba tak. Drugiego też weźmy na wszelki. Może coś się nam uzbiera fajnego? Dobra. No to po plumbie musimy jechać. Gdzieś tu musi być blisko. Nie wiem, czy w tych kamieniach nie ma jej. Chyba tak, tu jest plumbia. Tu jest plumbia. Nie, kamienie są. I chyba rodit, tak? Szukamy plumbii. Tu jest, tak? Nie, też nie. To musi być srebrna poświata. Nie, tu też nie ma. Gdzie tu może być plumbia? Omijajmy jak na razie wszelkie zagrożenia ze strony innych maszyn. Tu jest, tak? Sprawdźmy. Też nie. Uff. Nie podoba mi się to. Nie ma plumbii. Co tu? Plumbio! To są kamienie, tak? Czy plumbia? Sprawdźmy. Plumbit! O! Nie poznałem cię, plumbicie. Stary przyjacielu. To teraz tak wygląda, jak kurde najgorszy kamień, nie?
Nie ma już więcej. Starczy. Żeby to przerobić. Idziemy. Wsadźmy to po kolei. I stwórzmy jakąś część. Chyba pierwszą część większą stworzymy, bo korzystaliśmy ostatnio z podwójnego grade'u. A jak stworzymy teraz coś z potrójnego, może nam grade skoczy, nie? Sprawdźmy to. Tak jest. Oj, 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 za szybko jechałem. Muszę stworzyć później jakąś barierę na tego. Ręcznie to zróbmy. Tu podjedźmy. Won, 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 won. <laughs> Dajmy to. Niech się to przerobi ładnie. Tak, dokładnie. Super. To dajmy do fabrykatora. Ha. O. Jest jedno miejsce. Czy to jest podwójny, czy potrójny? Nie wiem. Nie ma opisu. Wkurza mnie to czasami. Jak się nie wyświetla opis. O. Ha. Ciekawe, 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 naprawdę. Tu. Czy to jest poczwórny nawet, tak? <laughs> Sprawdźmy. Powinno stworzyć część. O. O, potrójny. Stwórzmy coś. Ho, ho. Tada! Mamy dużą, dużą, podłużną część. Haha. Zarąbiście. Three block. Fajnie, mamy pierwszą stworzoną część. Będę chyba to wykorzystywał jako kable do bazy. Fajnie, zarąbiście. Dobra. Odcinek chyba krótszy. Na komórce nie mamy z 10 minut nagrywania, tak? No ale cóż. Sprawdziliśmy, czemu nie wbiliśmy grade'a, zrobiliśmy jakąś część. Znów mam dziwny głos pewnie, bo 20 klatek na sekundę. O, b, d, d, d. Nie mogę. Wybaczcie. Naprawdę, będę miał teraz z dupy głos. Nie wiem nawet czemu. Ta gra ma czasami takie dziwne przyciny, a czasami tak ładnie chodzi. Staram się jak mogę. O, już minęło. No to najwyższy czas na pożegnanie, zanim nam znów zamuli. Powiedzcie mi, czy wy też macie takie zamuły? I jak wy to rozwiązujecie?
Oraz, czy może mogę wbić piąty grade? Czy to jeszcze jest niedozwolone przez twórców? Dobra? Napiszcie w komentarzach. Komentujcie też, czy wam się seria podoba. Co mogę zmieniać? Będę się was słuchał o wszystkim. Bardzo to fajne, jak mi komentujecie, potem mogę zrealizować te projekty dla was. <laughs> Dobra, dzięki wielkie, że mnie oglądaliście. Mam nadzieję, że wam się podoba. Komentujcie, subskrybujcie. No i na razie, do usłyszenia w następnym odcinku. Trzymajcie się. Na razie. <laughs>